Witajcie w kolejnej części Pottermore kropka p l. Na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy poprawioną wersję artykułu pod tytułem Dziurawy Kocioł. Autorką tekstu jest J K Rowling. Zapraszamy. Niektórzy ludzie twierdzą, że najstarszym pubem w Londynie jest White Hart na Drury Lane. Inni, że The Angel na Bermondsey Wall lub Lamb and Flag na Rose Street. Wszyscy ci ludzie są mugolami i wszyscy się mylą. Najstarszym pubem w Londynie, jak powie wam każdy czarodziej, jest Dziurawy Kocioł na Charing Cross Road. Dziurawy Kocioł był tam na długo przed zaplanowaniem Charing Cross Road. Jego prawdziwy adres to numer jeden ulica Pokątna i uważa się, że został zbudowany na początku szesnastego wieku wraz z resztą czarodziejskiej ulicy. Dziurawy Kocioł powstał dwa wieki przed wprowadzeniem Międzynarodowego Kodeksu Tajności i początkowo był widoczny dla mugolskich oczu. Pomimo tego, że pub od początku był miejscem, w którym gromadziły się czarownice i czarodzieje, czy to Londyńczycy, czy osoby spoza miasta, które kupowały najnowsze magiczne składniki i urządzenia, Mugole nie byli wypraszani ani niemile widziani, nawet jeśli niektóre rozmowy, nie wspominając o magicznych stworzeniach, spowodowały, że wielu nieostrożnych degustatorów opuściło lokal, nie kończąc swojego pitnego miodu. Kiedy wprowadzono kodeks tajności, Dziurawy Kocioł, który stał się ważną brytyjską instytucją czarodziejów, dostał specjalne pozwolenie na kontynuowanie swojej działalności jako bezpiecznej przystani i schronienia dla czarodziejów w stolicy. Choć minister magii Ulick Gamp nalegał na rzucenie potężnych zaklęć ukrywających i wymagał odpowiedniego zachowania od wszystkich, którzy korzystali z dziurawego kotła, rozumiał, że czarodzieje potrzebują się wyładować w nowych, trudnych warunkach. Ponadto zgodził się powierzyć właścicielowi odpowiedzialność za wpuszczanie ludzi na ulicę Pokątną przez podwórko, ponieważ sklepy za pubem także potrzebowały magicznej ochrony. Aby uczcić wprowadzenie ochrony pubu przez Gampa, właściciel stworzył nową markę piwa, Stary Towarzyski Gamp, które smakowało tak obrzydliwie, że nikt nigdy nie zdołał wypić całego kufla. Dla każdego, kto jest gotów to zrobić, przewidziano nagrodę w wysokości stu galeonów, ale jeszcze nikomu nie udało się zdobyć złota. Dziurawy Kocioł stanął w obliczu jednego z najtrudniejszych wyzwań pod koniec dziewiętnastego wieku wraz z utworzeniem Charing Cross Road, która miała stanąć na jego miejscu. Ówczesny minister magii, nużąco gadatliwy Faris Spavin, wygłosił melancholijne przemówienie przed Wizengamotem, w którym wyjaśniał, dlaczego tym razem dziurawego kotła nie można uratować. Kiedy siedem godzin później Spavin usiadł po zakończeniu przemówienia, otrzymał wiadomość od swojego sekretarza, który wyjaśnił, że społeczność czarodziejów zebrała się i rzuciła masę zaklęć zapomnienia. Niektórzy do dziś twierdzą, że na kilku mugolskich urbanistów rzucono klątwę Imperius, choć nigdy tego nie udowodniono. I że dziurawy kocioł został uwzględniony w zmienionych planach nowej ulicy. Z pewnością zaangażowani w ten projekt mugolscy architekci nigdy nie zrozumieli, dlaczego zostawili lukę w swoich planach dotyczących budynków, ani dlaczego ta luka nie była widoczna gołym okiem.
Dziurawy Kocioł niewiele zmienił się przez te lata. Jest mały, obskurny i gościnny, z kilkoma sypialniami znajdującymi się nad barem dla podróżnych, którzy mieszkają daleko od Londynu. Jest to idealne miejsce, żeby nadążyć za czarodziejskimi plotkami, jeśli żyje się z dala od swoich magicznych sąsiadów. Myśli J K Rowling. Charing Cross Road słynie zarówno z nowoczesnych księgarni, jak i z antykwariatów. Dlatego chciałam, żeby było to miejsce, z którego wtajemniczeni mogą przedostać się do innego świata. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.